Dzień dobry, witam wszystkich bardzo finansowo. Cieszę się, że możemy znowu porozmawiać o różnych zagadnieniach związanych z zarządzaniem finansami osobistymi. W dzisiejszym odcinku będzie mowa o dochodzie a inwestycjach, czyli czy jedno z drugim jest powiązane, jak to przemyśleć i co z tego zrobić, a zwłaszcza w kontekście najnowszego programu socjalnego, który ma się pojawić w Polsce, mianowicie tak zwanego dochodu bezwarunkowego. Co by się stało, gdybyś taki dochód bezwarunkowy miał? Co możesz zrobić? Program nasz jest związany z serią, która jest w telewizji, z hydraulikiem finansowym, a więc puszczam tradycyjnie czołówkę programu telewizyjnego. sześćset sekund o finansach. Ten nasz cykl jest związany z hydraulikiem finansowym. Jest to książka, którą napisałem. Kiedyś miała wydanie takie papierowe, teraz jest druga wersja, to jest tak zwany e-book multimedialny, czyli w formie elektronicznej. I na podstawie tej książki telewizja T V T Rybnik całą serię programów przygotowała dotyczącą właśnie zarządzania finansami. Na razie jest sezon pierwszy, pracujemy już nad drugim, czyli jak skutecznie zarabiać. I dzisiejszy temat brzmi dochód a inwestycje, co można zrobić. Otóż pewnie już słyszałeś albo słyszałaś, że jest nowy pomysł na to, żeby spróbować sprawdzić, jak ludzie reagują na pieniądze i co się może wydarzyć. Pomysł polega na tym, że ma być dochód bezwarunkowy. Dochód bezwarunkowy, czyli niezależnie od tego, ile pieniędzy zarabiasz, w jakiej sytuacji jesteś, czy jesteś bezrobotny, czy zarabiasz mało, czy zarabiasz dużo, czy masz pracę okresową, sezonową, bez, bez znaczenia. Każdy ma dostać tysiąc trzysta złotych. Więc jeżeli to będzie rodzina, to dostanie na przykład taka para dwa tysiące sześćset złotych. No i oczywiście nie ma żadnych wytycznych, nie ma żadnych uregulowań pod tytułem, co masz z tymi pieniędzmi robić. Możesz wykorzystać te pieniądze jak zechcesz. Oczywiście pomijam tutaj tak zwane przypadki socjalne, kiedy ktoś w ogóle nie ma nic, bo jeżeli jest to tak zwany przypadek socjalny, no to trudno mówić tutaj o racjonalnym zarządzaniu pieniędzmi. Raczej mówi się wtedy o tym, że należałoby w jakikolwiek sposób utrzymać się przy życiu nadal. No ale załóżmy, że jest to jakiś taki w miarę normalny dochód dla osoby, która jakieś pieniądze już ma i jakimiś obraca. I pytanie brzmi, co mogłoby się wydarzyć? Co by się mogło wydarzyć z takimi pieniędzmi? Ja w hydrauliku finansowym opisuję taką kategorię działań jak tak zwane inwestowanie. To jest jeden z elementów budżetowania pieniędzy. No i tutaj omawialiśmy już cele różnego rodzaju. Omawialiśmy w ostatnich odcinkach I K E, I K Z E, omawialiśmy również ideę, dlaczego powinno być to razem, bo ten program jest robiony wspólnie z Marianną Garus. Ona mówiła właśnie jako gość specjalny o I K E i I K Z E. Ja mówiłem wcześniej też o zapasowym kapitale, no ale tu mamy kategorie inne. No i właśnie ta kategoria inne to jest nic innego jak ten wspaniały pomysł z tym, co się może wydarzyć, kiedy mielibyśmy mieć dodatkowy dochód i ten dochód należałoby jakoś spożytkować. No i teraz cały problem, i to często znajdziemy w podręcznikach związanych z doradztwem finansowym albo z planowaniem finansowym, sprowadza się do tego, że tak naprawdę większość ludzi nie wie, czego chce. Wiem, że to brzmi dziwacznie, bo jak się mówi, że nie wiesz, czego chcesz, to się każdy obrusza. Jak to? Ja dobrze wiem, czego chcę, nie musisz mnie pouczyć, ja i tak wiem lepiej, co ja zrobię z moimi pieniędzmi, z moim życiem i tak dalej. To wszystko prawda, na pewno zrobisz, ale to nie znaczy, że wiesz, czego chcesz. I w przypadku przynajmniej amerykańskich doradców finansowych mowa jest o tym, że około czterdzieści procent klientów, zanim zostanie klientem doradcy finansowego i może mieć przyzwoity plan finansowy, to trafia do psychologa. Do psychologa albo do psychiatry po to, żeby on ustalił z nim tak zwane cele życiowe, czyli dopóki się nie wie, czego się chce, trudno mówić o tym, jak te cele osiągnąć. No bo zadanie doradcy będzie polegało na tym, ja mam ci powiedzieć, jak możesz taniej osiągnąć, lepiej osiągnąć i bardziej skutecznie osiągnąć i zrealizować cel, o którym ty nie masz pojęcia, że w ogóle ten cel twoim celem jest. Więc dopóki się nie ustali kategorii wartości i tego, czego chcemy, to trudno jest te cele osiągać. No a tutaj mamy sytuację taką, że żyjesz normalnym życiem i raptem dostajesz dochód bezwarunkowy. I co by się mogło wydarzyć? Jeżeli byśmy potraktowali to jako trampolinę do pewnego rodzaju niezależności finansowej, która mogłaby się komuś przytrafić, to oznacza to, że przez dwadzieścia cztery miesiące masz dochód w wysokości tysiąca trzystu złotych. Jeśli go nie zużyjesz na takie codzienne życie, no to jakby to mogło wyglądać? Popatrzmy na prostym przeliczeniu. Tutaj podzielę się jak zwykle swoimi informacjami związanymi z możliwością obliczania takich rzeczy. No i jeżeli będziemy takie rzeczy przeliczać, no to popatrzmy, jak to, jak to nam się poukłada. Mamy dochód tysiąc trzysta złotych. Ja założyłem, że tylko tysiąc złotych z tego dochodu można by wydawać na cele przyszłe, czyli zainwestować. tysiąc złotych można by zainwestować w jakiś produkt finansowy, ale tylko na dwa lata, który dawałby możliwość zrealizowania przynajmniej dziewięcioprocentowej stopy zwrotu. Podręczniki do planowania finansowego mówią o tym, że powinno być to minimum dwanaście procent, ale na razie pokazuję na dziewięć procent, będzie prościej, bo każdy mówi, że a skąd tyle wziąć, chociaż w zasadzie dla łatwości liczenia to może nawet wezmę dziesięć procent, żeby to było najprostszym rozwiązaniem. Więc jeżeli będziemy inwestować na dziesięć procent w skali roku, kwotę, począwszy od zera, równą tysiąc złotych i ten tysiąc przez te dwadzieścia cztery miesiące będziemy inwestować, no to efekt tego inwestowania będzie następujący. Zbiera nam się trzydzieści cztery tysiące złotych. Jeszcze raz sprawdzimy, bo w wprowadzaniu danych mogą się a, różne rzeczy porobić. Tutaj mamy mieć dwa, a nie dwadzieścia, czyli tu będzie dwa lata, to jest dwadzieścia cztery miesiące na dziewięć procent. Zaczynamy od zera. Kwota miesięczna to jest tysiąc złotych. No i uzbierało nam się, no znowu to policzyło za szybko. Bill Gates jak zwykle robi jakieś swoje problemy. Uzbierało nam się dwadzieścia sześć tysięcy trzysta osiemdziesiąt cztery złote. Czyli ten efekt na razie to jest nic innego jak tylko skumulowanie kapitału, który jest jakoś tam z tym czynnikiem antyinflacyjnym połączony. No dziesięć procent i tak jeszcze nie jest w stanie tej całej inflacji nam przezwyciężyć, no ale plus minus. Z dwudziestu czterech tysięcy zrobiło się dwadzieścia sześć tysięcy. Co w takim razie dalej? Jak można dalej z tym funkcjonować? Dalej można z tym funkcjonować w ten sposób, że... O, tu się włączyła, włączyła zapowiedź. Dalej można z tym funkcjonować w ten sposób, że tę kwotę należałoby potraktować jako kwotę wyjściową do budowania naszej zamożności. Jeżeli tak zrobimy, to sto tysięcy złotych mnie nie zbawi, bo co to jest? No oczywiście lepiej mieć niż nie mieć, ale to nie będę niezależny, nie będę bogaty, nie będę miał, że tak powiem, wielkiej sytuacji. No ale teraz popatrzmy, czy rzeczywiście, skoro ten dochód tak zwany bezwarunkowy w wysokości tysiąca trzystu złotych był przez jakiś czas wypłacany, to po dwóch latach on zniknie. Gdyby został w ten sposób potraktowany, to co się może wydarzyć, jeżeli mamy tę pieniądze zainwestowane i uzbierała nam się taka kwota, to, to łatwo policzyć nawet w pamięci, że z tego, jeżeli byśmy mieli dziesięć procent rocznie, to jest to dziesięć tysięcy złotych, czyli mamy jakieś tam osiemset złotych miesięcznie. Gdyby to było równo piętnaście lat i przez piętnaście lat byśmy takie pieniądze przetrzymali na tym koncie, no to mamy sto dziesięć tysięcy. Czyli już mamy tysiąc sto, a gdyby to było szesnaście lat, to już takiego całkiem prostego rachunku, żeby się to nam dało w pamięci policzyć, no to mamy sto dwadzieścia jeden tysięcy. Nie trzeba być wielkim specjalistą od finansów, żeby policzyć, że sto dwadzieścia tysięcy na koncie, które daje nam dziesięć procent w skali roku, daje nam dwanaście tysięcy w ciągu roku. dwanaście tysięcy w ciągu roku to jest dokładnie tysiąc złotych miesięcznie. A zatem po szesnastu latach, najpierw dwa lata inwestowania, a potem szesnaście lat czekania, mogę zapewnić sobie dochód bezwarunkowy na zawsze. Będę mieć ciągle te pieniądze do swojej dyspozycji. Pytanie tylko, kto z tych osób w ten sposób zareaguje i kto tak zadziała i kto tak zrobi. Wiem tylko tyle. Kiedy były odprawy dla górników w latach dziewięćdziesiątych dla tych, którzy opuszczali pracę w kopalni, to większość osób kupiło sobie lanosy. Polska miała największą sprzedaż lanosów, bo tam było jakieś czterdzieści tysięcy, niecałe trzydzieści kilka tysięcy dostawali górnicy. Lanosy wówczas spadły w cenie, taki samochód do trzydziestu kilku tysięcy. Wszyscy kupili te lanosy i na tym się skończyła cała działalność. Nikt nie pomyślał o tym, żeby włożyć w biznes, a jak już górnicy otwierali biznesy, to polegało to na tym, wtedy jeszcze były czasy, kiedy się oglądało kasety wideo, że chłopcy z jednej kamienicy się umawiali, założymy wypożyczalnię wideo, ty kupisz sto filmów, ja kupię sto filmów i kolega kupi sto filmów, to będziemy mieli trzysta, to sobie obejrzymy. Oczywiście wszystkie te biznesy popadały. Niecałe dwa procent z tego, co tam pamiętam, zainwestowało w zmianę zawodu, naukę nowego i zrobienie czegokolwiek innego. Tutaj jest przykład, jak można wykorzystać takie pieniądze po to, żeby mieć dochód ten tak zwany podstawowy na zawsze, bo jeżeli się te szesnaście czy tam osiemnaście lat w ten sposób te pieniądze potraktuje, to wtedy ten dochód bezwarunkowy zostanie z nami tak długo, jak chcemy. To tylko taka informacja do zainspirowania, a ponieważ mają być to krótkie odcinki sześćset sekund, to kończę w takim razie. Puszczam jeszcze raz czołówkę naszą telewizyjną. Oglądajcie nas proszę w telewizji, a jeżeli ktoś potrzebuje więcej informacji, jeżeli ktoś potrzebuje więcej informacji, to oczywiście w opisie do filmu je znajdzie i można się również zapisywać na konsultacje na stronie Mari-, na stronie Marianny Garos. Zapraszam serdecznie, trzymajcie się, do następnego odcinka, pozdrawiam. Doktor Andrzej Fesnak.